Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych warsztatów umuzykalniających. Dzisiaj będziemy grać na marakasach do piosenki Dzwoneczkowy kulig z partytury na 3 instrumenty. Najpierw posłuchajcie, jak brzmi partia marakasów w całej piosence.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja gram i śpiewam sobie, wnet janczary piękne zrobię.
Znak, który widzicie tutaj w trzeciej zwrotce, ten wężyk, sugeruje nam, że będziemy grać marakasami w ten sposób przez obie wartości rytmiczne. Tak, nie uderzamy raz, tylko gramy cały czas. Tak samo będzie w przypadku janczarów. Spróbujmy teraz zagrać pierwszą zwrotkę. Najpierw posłuchajcie, jak zagram ją ja, a później ja będę pokazywać, a Wy będziecie grać to, co będzie wskazywane wskaźnikiem. Uwaga, najpierw posłuchajcie.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka.
Partia marakasów jest bardzo prosta i taka sama partia będzie w drugiej zwrotce, ponieważ mamy tutaj znak repetycji, co oznacza, że pierwsza i druga zwrotka będą takie same. Teraz ja będę pokazywać, a Wy przygotujcie swoje marakasy i grajcie razem ze mną. Uwaga, pierwsza zwrotka.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka.
Spróbujmy jeszcze raz zagrać pierwszą zwrotkę.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka.
Teraz zagrajmy jeszcze raz, ale z tekstem drugiej zwrotki, żebyście zapamiętali, że druga zwrotka jest dokładnie taka sama jak pierwsza. Uwaga, gramy drugą zwrotkę.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram.
Na wszelki wypadek, dla utrwalenia zagrajmy jeszcze raz z tekstem drugiej zwrotki.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram.
Teraz przejdziemy do trzeciej zwrotki. Tutaj marakasy grają w tym miejscu i na końcu każdego wersu, tak jak mówiłam, w ten sposób, nie tylko raz. Uwaga, gramy trzecią zwrotkę.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja gram i śpiewam sobie, wnet janczary piękne zrobię.
Zagrajmy trzecią zwrotkę jeszcze raz.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja gram i śpiewam sobie, wnet janczary piękne zrobię.
Teraz spróbujemy zagrać całą piosenkę od początku do końca. Pamiętajcie, że mamy tutaj znak repetycji, druga zwrotka jest taka sama jak pierwsza. Uwaga, gramy całą piosenkę.
Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg, a ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka. Jedzie kulig, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg. A ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram. Jedzie kulik, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg. A ja gram i śpiewam sobie, wnet janczary piękne zrobię.
I dla utrwalenia zagrajmy całą piosenkę jeszcze raz od początku do końca.
Jedzie kulik, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg. A ja jadę na saneczkach, tak jak wzdłuż prowadzi rzeczka. Jedzie kulik, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg. A ja dzwonki w ręce mam, na janczarach sobie gram. Jedzie kulik, sypie śnieg na lodowy rzeki brzeg. A ja gram i śpiewam sobie, wnet janczary piękne zrobię.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.